Siemano, ja jestem głosem z internetu, który dzisiaj zachęci cię do zrobienia czegoś dobrego, jeżeli jesteś dorosły lub też jeżeli jesteś mały, możesz zrobić coś dobrego. A mianowicie jest taka pewna sprawa. Chodzi o moją koleżankę Ewę. Jest ona niestety chora na raka i ze znajomymi, tutaj wcześniej zrobili to koledzy, urządziliśmy zbiórkę i akcję na Facebooku, w której będziemy zbierać właśnie pieniądze na ostatni etap, na ostatni bastion, który odbędzie się, jeżeli się uda zebrać pieniądze w Chinach. Chodzi o to, że Ewa już przeszła wszystkie etapy leczenia w Polsce. Już lekarze załamują ręce, nie mają nic do powiedzenia, ale zakwalifikowała się ona na badanie w Chinach. Niestety to badanie, no jak pewnie się domyślacie wszyscy, kosztuje trochę pieniędzy, a mianowicie chodzi o 50 tysięcy dolarów na wyjazd i na samą operację z leczeniem. Mam nadzieję, że ten film, jeżeli go oglądasz i już jeszcze nie wyłączyłeś, to podasz go dalej, jakoś udostępnisz, zalajkujesz, prześlesz dalej. Jeżeli jesteś youtuberem, możesz go ściągnąć i umieścić na swoim kanale, żeby inni się dowiedzieli. Jeżeli masz dużo widzów, czy też mało, to nie jest ważne. Chodzi o to, żeby jak najbardziej to rozgłosić, ponieważ zależy nam na czasie również. Zbieramy kasę na naszą koleżankę, która musi żyć i ma wyjechać do Chin na leczenie. Tak jak już mówiłem, udostępniajcie to, lajkujcie. Ja daję w filmie link do Facebooka, w którym możecie dowiedzieć się wszystkiego, dosłownie wszystkiego na ten temat. Chodzi o numery kont i tak dalej. Możecie też zaprosić swoich znajomych na Facebooku. Naprawdę bardzo, ale to bardzo zależy nam na tym, żeby jak najwięcej osób wzięło w tym udział. Jeżeli zbierzemy 50 tysięcy osób i każda zapłaci po 3 złote, wyobraźcie sobie taką sytuację, to już zebraliśmy tą kwotę, więc mam nadzieję, że wy jako poprawni obywatele, a na pewno tacy jesteście, lub jako młodzi ludzie, na przykład 13, 14 czy 16 lat, powiecie swoim rodzicom, którzy przekazując 1% podatku na fundację, która zajmuje się Ewą, będą mogli pomóc. Im więcej ludzi, tym lepiej. Dlatego mam nadzieję, że ja, ten dobry głos z internetu, który właśnie teraz do ciebie mówi, przemówił do ciebie i będziesz mógł pomóc człowiekowi. To jest bardzo ważna rzecz. Pomóc komuś przeżyć. To jest, myślę, że coś pięknego. Ja raz w życiu już komuś uratowałem życie, więc powiem wam, naprawdę uczucie jest świetne, a wy, robiąc coś takiego, co wam powiedziałem w tym filmie, naprawdę również będziecie wspaniali. Tak więc zapraszam was do udostępniania tego filmu, jeżeli jesteście youtuberami, małymi czy dużymi, ściągajcie go, wrzucajcie do siebie. Nie chcę tutaj reklamować samego siebie, nie zależy mi na tym, nie obchodzi mnie to totalnie. Chodzi mi tylko o to, żeby moja koleżanka Ewa mogła zebrać pieniądze na operację, wyjechać do Chin i udałoby się jej życie, bo jest na Wydziale Radiologii Gdańskiego Uniwersytetu lub Politechniki, nie wiem tak dokładnie. Dokładnie to Gdański Uniwersytet Medyczny. Tak więc naprawdę zapraszam Was do pomocy. Myślę, że wszyscy razem możemy zdziałać wiele. Tak więc już się urywam, znowu przedłużam, znowu gadam za dużo, niestety tak wcześniej w swoich filmach też tak pieprzyłem, ale mam nadzieję, że dotarło to do Was, tak więc wiecie, co robić. No i mam nadzieję, że się nam uda. Heja!